Cześć, witajcie na kanale simplybud.pl. W dzisiejszym odcinku chcę poruszyć bardzo ważny temat, mianowicie różnych uzgodnień podczas budowy, czy też kwestii porozumień odnośnie czy to projektu, uzgodnień projektowych, przesunięć, zmian na budowie, generalnie komunikacji w projekcie. Ponieważ może mało osób sobie zdaje sprawę, ale to jest bardzo duży problem. Przypuśćmy, że chcemy wybudować jakiś budynek mieszkalny jednorodzinny, prawda? W tym momencie mamy osobę, która jest inwestorem. Mamy również projektanta, który to wszystko musi nam zaprojektować. Mamy oczywiście kierownika budowy i mamy innych wszystkich branżystów i osoby powiązane, takie jak geolog, geodeta, no wszystkie osoby uczestniczące w tym procesie budowlanym. I teraz tak, pierwsze co w ogóle tak naprawdę musimy mieć, to musimy mieć projekt, prawda? Ten projekt uzgadniamy w urzędzie. Na początku jeszcze w ogóle przed tym projektem to powstaje brief tak naprawdę, żeby w ogóle projektant wiedział, co on ma dla Was zaprojektować. Mamy później pozwolenie, mamy projekt, mamy sprawy urzędowe, mamy pozwolenie na budowę. Następnie to wszystko uzgadniamy z kierownikiem budowy, z firmą wykonawczą. Tu sobie możemy dorysować jeszcze pana od firmy wykonawczej, który tak samo gdzieś jest. Oni to wszystko realizują, nadzorują. Kierownik uzupełnia nam dziennik budowy. Później znowu to wszystko trafia do nadzoru budowlanego, aby uzyskać pozwolenie na użytkowanie. Cały ten proces jest bardzo skomplikowany i podczas tego procesu jest bardzo dużo różnych wymian informacji, czy to między inwestorem a wykonawcą, między wykonawcą a projektantem, między wykonawcą a kierownikiem. Branżyści muszą wszystko ustalać oczywiście z projektantem, ponieważ koordynują ten proces, a w tym wszystkim najgorsze jest to, że na przykład podczas jakichkolwiek ustaleń czasami tej osoby głównej nie bierzemy pod uwagę, a ona przecież jest tak naprawdę tutaj najważniejsza. Czasami jest też tak, że ta osoba, czyli inwestor, ustali coś z projektantem, zapomni tego przekazać wykonawcy, wykonawca zrobi coś w starej wersji, kierownik o tym w ogóle nic nie wie i robią się problemy. Te wszystkie problemy na budowie powodują to, że mamy konflikt interesów. Na przykład wykonawca coś zrobił, o czym był niepoinformowany, bo na przykład projekt był niezaktualizowany. Branżysta czegoś nie zaktualizował, bo nie wiedział, że ma to zrobić, bo inwestor tylko ustalił z projektantem, projektant zapomniał. Różne są sytuacje. Możliwe, że wykonawca wiedział, kierownik nie wiedział i znowu jest jakiś spór. I to jest największy problem. Obecnie na budowach tak naprawdę najczęściej są wykorzystywane takie rzeczy jak po prostu arkusze kalkulacyjne do robienia przedmiarów, czyli tak naprawdę spisywania robót, co ma być zrobić. Wykorzystujemy po prostu na przykład Messengera, WhatsAppa, e-mail. I to wszystko gdzieś czasami się rozjeżdża. Nie mówiąc o tym, że projekt mamy w wersji papierowej, nie zawsze jest to wersja elektroniczna, więc tu coś poprawimy, tutaj coś wyślemy, tu nie zaktualizujemy, tutaj jest problem i całość to jest jeden wielki chaos, tak jak na tym zdjęciu i tak nie powinno być. Dlatego my na przykład wszystko załatwiamy po prostu zarządzając całym tym procesem w aplikacji SimplyBud.pl. I o co w tym wszystkim chodzi? Mam otwarty przykładowy projekt. Taki projekt zakłada inwestor, ktokolwiek, ktoś, kto nim po prostu będzie zarządzał. Udostępnia ten projekt poszczególnym osobom, czyli tym, co rozmawialiśmy wcześniej, czyli na przykład inwestor udostępnia architektowi, kierownikowi, wykonawcy i tak dalej. Architekt wrzuca dokumentację projektową. Wszyscy mogą przeglądać, czy to rysunki, mogą sobie powiększać, kopiować, pobierać, mogą prowadzić dyskusje do tych rysunków, abstrahując, mają tu projekty techniczne, inne rzeczy. Wszystko jest. Na tej podstawie tworzony jest przedmiar. Przedmiar, czyli spis wszystkich robót, jakie są do wykonania na tej inwestycji wraz z ilościami. To już mówiłem, dlaczego i po co to jest potrzebne. Po to, żebyśmy mieli jak tą inwestycję po prostu rozliczyć. Możemy oczywiście stworzyć również harmonogram do tej inwestycji. Nie jest to oczywiście konieczność. Kto chce, to może, kto nie chce, nie musi. Następnie kierownik może nam prowadzić dziennik budowy z tej budowy. Na przykład mamy tutaj informację, że zdjęto humus i tak dalej. Możemy mieć różne listy to do. Ale co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że mamy spis tych robót i wszystko możemy koordynować. Do czego zmierzam? Kierownik budowy, jadąc na budowę, dodaje oczywiście wpis do naszych robót. Na przykład może dać, że zdjęto humus. Zdjęto Humus. Oczywiście teraz tylko wpisuję to bez dodawania żadnych zdjęć, po to, aby Wam po prostu pokazać, o co chodzi. Jeszcze jedna ważna rzecz oczywiście. Roboty mamy, powiązane roboty. Zdjęto humus, czyli tak naprawdę ta robota. Oczywiście możemy ich więcej zaznaczyć, ale my ten wpis powiążemy tylko z tą robotą, zapisujemy. Taki wpis jest dodany, każdy ma na niego wgląd, widzi, kto był na budowie, kogo nie było, ale co jest najważniejsze, z poziomu przedmiaru <clears throat> mamy oczywiście różnego typu widoki, mamy ceny, zyski, możemy sobie obliczać harmonogram, teraz mamy włączony, czyli nadzorowanie. I tak naprawdę mamy tą robotę, już nam się podświetliła tutaj jedna ikonka na zielono, to połączenie. Po kliknięciu, zobaczcie, pojawiają nam się powiązania do każdej roboty i wszystkie wpisy w dzienniku budowy, wszystkie dokumenty projektowe, które powiążemy z daną robotą, wszystkie czynności kontroli na budowie, rozmowy w wiadomościach, które możemy również oczywiście prowadzić, czy też uzgodnienia powiązane z daną robotą, z pakietem robót, ze wszystkim, mamy pod jednym kliknięciem. Czyli jeżeli mamy jakąś rzecz, którą wykonujemy, na przykład, nie wiem, wykonanie płyty fundamentowej, wszystko mamy pod jednym kliknięciem połączone, czyli monitoring kosztów, faktury, zamówienia, wpisy z dziennika budowy, rozmowy, uzgodnienia, kompletnie wszystko. Dokumentacja, przepływ informacji jest uporządkowany. I tak zarządza się projektem w 2025 roku. Jeżeli ktoś jeszcze uważa, że jest to bez sensu, niepotrzebne, to myślę, że albo nie prowadził samodzielnie budowy, albo prowadzi jedną budowę hobbystycznie i może płacić za błędy, które z tego wynikają. Ponieważ taki cykl udokumentowany prowadzi do tego, że każdy uczestnik procesu budowlanego jest chroniony, a dodatkowo ma potwierdzenie wszystkich swoich działań. W następnym odcinku oczywiście pokażę Wam dalsze rozwiązania, jakie wprowadzamy, aby ułatwić zarządzanie i to, że cały ten dashboard, dokumentacja, harmonogram, to wszystko nie powstało z widzimisię, to powstało z 18-letniej praktyki zarządzania nabudową i problemów, jakie były, oraz braku systemu, który to rozwiązywał. Bo mamy systemy do prowadzenia dziennika budowy, raportowania, samodzielnego pisania dziennika, komunikacji. Tylko nic nie łączy robót w jeden pakiet, aby zarządzać finansami, wykonawstwem, monitoringiem, tak naprawdę listami to do, kontrolami z jednego miejsca.
Czy jesteś wykonawcą, czy inwestorem, czy architektem i chcesz coś ustalić i mieć na to dowody, myślę, że takie rozwiązanie jest dla Ciebie najlepsze. Jeżeli masz jakieś pytania, sugestie lub chciałbyś się coś więcej dowiedzieć, zostaw komentarz, z chęcią Wam o tym opowiem. A teraz zapraszam do kolejnego odcinka i dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.